PEGI 18.
Hej, hej, z tej strony MarkorPL i
Shinaroo.
z drużyny FAMP, KAMP, a to jest...
Saints Row the Third.
Tak, dokładnie, tutaj jesteśmy w naszej pięknej kuchni, gdzie leży snajperka i ketchup na stole.
Tada.
Dobrze, no to zaczynamy rozgrywkę.
Tak, to czekaj, ja sobie może wybiorę misję już.
Udało mi się.
Ruszamy w tango. Taram tam tam.
Wyprowadzić samochód?
Co wyprowadzić? Przestań, ja tam te 2 kilometry będę leciał na piechotę. Puk, puk.
Ała, mi wyjechał. No. <clears throat>
No ej, no spychasz mnie, człowieku. Ale mam fajnego złoma, ledwo się rusza, ale to szczegół.
Miałem chociaż osiągi raz podwyższone.
Już gonię.
Uuu, fuck!
Coś nas gania?
Nie wiem, ale się zatrzymałem na tym.
Haha, jestem szybszy.
Szybciejszy się mówi.
Szybciejszy, no niech ci będzie. Matko, jak to się czołga. Tak.
Patryk!
Orek!
Ta.
Co to jest?
Patryko! Ej, ale by było dzisiaj zajebiście, jakby mi się udało nocy, tak o pierwszej gdzieś, zacząć nagrywać tego, amnezję.
Ale ja...
O fuck!
Amnezję, o tak.
No bo dzisiaj wiesz, to jest koniec miesiąca, nie?
No tak. Ej, ty kurde, wyprzedzisz mnie jeszcze, jak to się czołga?
Popatrz. I ja popatrzyłem się cały czas na ciebie, mogłem tak wjebać w jakiś samochód.
Jezu, zwrotne to to nie jest. Czekaj na mnie chwilę, bo już nie szlak trafi. Żartowałem.
Myślałem, że chcesz się ze mną ścigać na piechotę. Na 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 na. Dzisiaj już nie giesz na gitarze. <laughs>
Nie, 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 nie szło mi ostatnio. Już nie będę.
Ale Patryk to tak ładnie gierze na gitarze lepiej ode mnie. Ja to jestem początkujący, zaawansowany, on jest zaawansowany, zaawansowany.
Nie, jestem bardzo początkujący. W sumie tylko rok gram.
I tak dłużej ode mnie.
Kurde, pieprzona ciężarówka, już cię wyprzedzałem. Fucking shit!
Ale ładnie wjechałem!
Zaraz eksploduję.
Po schodach!
Po prostu wybuchnę.
To wietrzanie się moje. O tak, to jest fajne.
Skaczemy na 3-4.
No no.
I znowu mnie trafi kilka razy.
Mamo, a dlaczego ta pani ma sznurek w dupie?
Po nie dwa sznurki.
Sznurek?
Ho,
To są stringi. Let's do it.
A jakieś mroczki teraz mam. Psz, jakiś taki, nie wiem, dziwny tutaj widzę. Zamroczyło mnie coś.
3, 2, 1,
Poczekaj, ustawiam muzykę. 3, 4, 1.
4.
<laughs> Ale że śmignął.
Chcę wylądować na dachu. Yeah, jestem na dachu. To co, robimy akcję od góry, wbijamy?
Ale nie, no bo na początku trzeba chyba do tamtego kolesia podejść, tak? Dobra, jest.
Dobra, to ja skaczę do basenu z dachu.
A ty tam skaczesz, a ja już tutaj zacznę robić mały mordor. Zabiłem prostytutkę.
Na pewno znasz kod do windy. Idź do diabła! Naprawdę tak chcesz się bawić? Jep, jep. Dobra, babe.
Zabij go.
Dobra, na razie go poużywam jako żywej tarczy.
Ci ludzie nie są zbyt bardzo lojalni.
Postrzelają do swojego porucznika.
Tak. A ja nie jestem za miły, postrzelam do ludzi.
Cywili.
Tak. Gdzie oni są? A tu jest.
Dobra, giń, szmato. Zabójstwo jednym strzałem. Poszedł nasz strzała. <laughs>
<laughs> Do strzała. O, murzyn. Zabiję murzyna. Headshot.
Hey, babe! O, ja zabiję murzynkę. O nie, kobiet nie powinienem zabijać.
<laughs> Co ty masz?
Kobiety mają cycki! Piersi!
Poczekaj na mnie, no.
Nie.
Zabrał wszystkie granatki. O nie, była coś tu? Jej, Markor! No. Jeb. O, popatrz, co ja zrobię. Ale to nic nie dało.
<laughs> Myślałeś, że będzie jedno wielkie pieprznięcie, tylko pierdło.
<laughs> Pierdolę.
Można i tak.
Puszczę naszych może.
Dobra. A ja idę już na górę.
<laughs> Pierdnęło. Ja tutaj w ogóle coś jest, tak?
Hey, bitches! Jep, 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 jep.
Czekaj na mnie, już biegnę.
Nie będę na ciebie czekał.
Czekaj.
Ja biegnąć, ty czekać.
Nie, nie zabijać.
Ciekawe kogo.
Hej, szmatki, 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 szmatki.
Ty drewniaku.
Jep, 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 jep.
A dzisiaj będziesz zwany jako drewniak. Pan Pepe.
Ty będziesz zwany jako suchy.
<laughs> Ja jestem zawsze suchy. Chyba że jestem mokry, to jestem wtedy mokry, a nie suchy. <laughs> To było suche. No.
O! Dziwka, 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 dziwka.
<laughs>
Nice bow! Należność kobieto.
Ta, szanuj się, jeb nią. <laughs>
Dokładnie. Tak zrobiłem. Tak też uczyniłem.
Szanuj się, jeb nią. Zabiłeś ją.
Szanuj się, kutwa.
Jeb, jestem mokry, a nie suchy.
Jestem dzisiaj zbyt wulgarny. Muszę być grzeczniejszy.
To jest mój. Gonimy go!
Hej! Za nim!
Zmniejszam wysokość, dystans, kuźwa. Jak się wysokość zmniejsza, to też się zwalnia, zauważyłeś?
Wiem, wiem.
Pewnie dlatego, że się ciąg zmniejsza. <laughs> Ciąg! To nie jest kurwa jakiś myśliwiec bojowy, tylko helikopter.
What the fuck? Zahaczyłem śmigłem coś.
A ja go gonię!
Zgubiłem go chyba.
Ale ja go gonię, to jest dobrze.
Właśnie niekoniecznie. Jaki masz pasek? Żółty jakiś tam masz na górze?
No.
To dobrze. To go goń. A ja już tutaj ścinam zakręt.
Jak ostatnio ja go zgubiłem. <laughs> Jaki wariat lata dookoła tych kominów.
No mówiłem wcześniej. Come on, bitch.
Chodź tu do Marusia, chodź, chodź do wujka.
Aha, on będzie tamtędy leciał. Dobra, to już tam ścinam, już tam będę na niego czekał.
O, strzelają do mnie! Uhu! Jezus! Dobra, Szatan!
Jaki Jezus? No właśnie.
W końcu tylko metale tak potrafią.
Patrz, patrz, co Patryk z nim zrobił, jak go dogonił.
Dum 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 dum
Widzisz? Widzisz ty to?
dum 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 dum.
Hej, panie porucznik. Chyba wyląduje ci na dupie.
Jeb, Markor!
Dobra, lądujemy na pani.
Mam go!
Masz go? Już?
Tak.
Namierzają mnie! Zapieprzaj mnie drzwiami.
Jebo ścianę go i... Ale jestem wredny.
A ja popsułem helikopterek, popatrz. Bum. Nioch, nioch. Już zabiłeś go?
Tak.
To już koniec będzie? No nie, tak szybko.
Przecież możemy wejść tam do środka. A nie, nie możemy.
Nie, nie możemy, bo się skończyła misja. Wykonaliśmy zadanie.
<laughs> Byłem zbyt szybki, jak zawsze. Zbyt bardzo porywczy.
My thoughts exactly, Mr. Kilbane. The Saints are no more than white noise of empty threats.
No ten, z goframi przyszedł.
Z kim?
Gofry. To jest Belg.
A. Nie rozumiem. Yeah.
Belgowie słyną z gofrów. Kupku.
A nie z ciasteczek?
Nie, ciasteczka są w Polsce, na przykład ja czy ty.
<laughs>
A Belgowie słyną z gofrów.
Szacun trzeci.
Ja też mam trzeci.
Nowa chata. Z basenem? Modyfikowanie gangu. Możemy teraz modyfikować gang.
No, no.
Robimy sami tych ninjów samych.
Tak. Bo my jesteśmy Yakuza.
Bo dla wszystkich polonistów tak naprawdę słowo ninja się odmienia przez przypadki. A nie.
Czyli na przykład ninjowie.
No, no prawda.
Albo
Czego nie ma ninjów.
ninj.
<laughs>
Jakich ninjów? What the fuck? Dobra. Ile to trwa? Zrób cięcie, zobacz.
Co ty jeszcze?
Jeszcze? No to jedziemy następną misję.
Wybijam ci okna w domku.
O, to jest fajna misja.
O, kluczyki.
O, murzyn.
Tak.
Boss.
What's up?
Since this used to be a syndicate crib, thought I'd poke around and see what they left behind.
All right, so what am I looking at?
Safety deposit keys. Now, don't you want to know what it is they all got locked up?
Gówno.
The syndicate will know we have the keys. They'll be waiting for us to make a move.
Well, I guess then you better watch my back.
All right, let's go.
Ale mamy troszkę kaski na tym stole tam.
Wiesz co robimy? Można zeskoczyć? Nie można zeskoczyć z dachu.
Ej.
Hmm?
Hey, man, be good here.
Co ej?
Tam coś mieliśmy chyba zrobić, bo popatrz.
To tam będziemy lecieć po prostu.
Good. I was worried about you.
Co tu trzeba było robić w tej misji?
Tutaj się osłania przecież tego całego...
A.
What?
Dobra, spoko.
Co to było? Co się stało?
Nie wiem.
Jakiś bug? <laughs> A nie. Dobra, musimy osłaniać ten samochodzik.
Jeżdżeśmy.
O, on torczem jedzie, torcz. Jeden z moich ulubieńszych samochodzików.
No fuck!
Co się stało się?
Ja chciałem strzelać. Policjant!
Fuck, nie trafiłem, patrz. Nie przy nim! Dobry wariat jesteś.
Niechcąco!
Nie przy nim!
Uhu. I za nie trzeba mówić, ty prawy, ja lewy. <laughs> No fuck! Zasłoniłeś mi. Swoim cielskiem.
Dzięki. Twym cielskiem. Ciśnieć grubasie.
Dlaczego strzeliłem? <laughs>
Dobry jesteś. Ha. Ha. Ładnie trafiłem.
Gdzie?
Jakie czy? Jeb.
<laughs> No weź, bo ja nikogo ci nie widzę. Teraz to się odwróciłeś. Już no.
Gomene! Marek Chan.
No on wybuchnie.
Marek Kun!
Ja go zestrzeliłem, żeby nie było wątpliwości.
Co ty first, motherfucker?
On płonie!
<laughs>
Płoń dziwko! <laughs> Ale jestem wariat!
Zaraz go zabijesz.
Ja? To ty.
Tak, ty strzeliłeś w niego.
Kiedy? Teraz to twoja wina!
Teraz ja. Ale wcześniej ty, on się pali, on wybuchnie. O nie, spieprzyliśmy. <laughs> Strzelił w niego. Dobra, try again.
Jeszcze raz.
Misja.
No żeby taką łatwą misję dwa razy przechodzić.
Co nie? Wszystko przez Marka.
Co?
Jesteś lamą po prostu. Cieniaskiem.
Pierwszy.
A.
Jak wyleciał w kosmos!
No co robisz?
To ja go trafiłem!
Lama między tymi latającymi samochodami.
Jakby co to ja go trafiłem.
Dobra, to ja ci zasłaniam.
I tak trafiłem.
Bums.
Bum, ckrzy.
Stój! Nie strzelaj, teraz. Nie w niego.
Nie trafiłem w niego.
Ale już ma pół HP.
To nie ja. Teraz się dopiero
Tut.
Ty jakąś tarczę mają. Nie da się ich zabić. He, potrącił!
Niach, niach, zabiłem ich. <laughs> Ty deklu!
To nie ja.
Zabijesz nam murzyna!
<laughs> Popatrz, co on robi!
Kto nam będzie gary zmywał?
<laughs>
Módl się.
Czemu on w ogóle nie zrobi tego swojego kamehameha i nie odpieprzy?
Nie wiem, on powinien tutaj w ogóle wymiatać to murzyna.
Czemu... Ja mam do was pytanie. Czemu w tym... Jak ten się film nazywał?
A saint lose a fight.
Resident Evil. Ostatnia część. Czemu Murzyn zginął pierwszy? Po to Murzyn!
On...
<laughs> Jaki suchar!
Okej. Można i tak. Marek?
Sam.
Murzynie!
Jestem Murzynem.
No dobra, jesteś białym murzynem.
Dobra, mogę być białym Murzynem. Ale ostróż.
2000 tylko.
Dwa tysiaki. Ale...
Czwarty szacun.
Ta, czwarty.
No.
Dupa mu, chuja muja dzikie węże. Jesteś...
To co, kończymy?
No. Nie, dojedźmy. <gasps>
Kończmy.
Ale chciałem wziąć ten... Jest motocykl! Nie złapę go już.
Ty strzelają do nas.
Ale...
Chodź, skończymy.
Net... Ale to musimy do domku dojechać, żeby skończyć.
Po co?
Kurde!
Już możemy tutaj zacząć z powrotem. To za problem.
Nie, ja bym do domku jednak dojechał.
No dobra.
Śmieciarka!
To jest szambiarka. A nie, śmieciarka.
Limuzyna! Szmata!
Dzień dobry! Z tej strony Shinaroo! Dobra. Mapa.
Ej, ja pamiętasz co będzie, jak będziemy jeździć tym... Dziwkowozem?
Nie.
Ty będziesz kierował, a kto będzie tam zajmował się kobietami? <laughs> Tak, dokładnie.
Marek. Marek. Cześć.
Marek, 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 Marek.
Ups. Potrąciłem pana z gangu. Gdzie ty jedziesz, człowieku? Nie widzisz, że jadę pod prąd?
<laughs> To oni jeżdżą pod prąd.
Ja to nie wiem, zajeżdża mi pod tą drogę.
To oni jeżdżą pod...
No następny, patrz, jaki twardziel.
Ej, to oni jeżdżą pod prąd, oni chyba nie grali w tego... Sleeping Doga.
Sleeping Dogs.
All into shrapnel.
Dobrze, ty jedziesz?
Dobrze.
O nie, czyszczarka przed nami! Porysowała nas.
Już zawracam ją zajebać.
<laughs> Nie mamy jeszcze wyrzutni rakiet.
Who's gonna care?
Uwaga! Co tyle tutaj tych czyszczarek jeździ? Czy jak to się tam szczotkarek i w ogóle?
Wiesz co, bo tutaj bardzo dbają o czystość.
Nie widać.
Ium.
Przypieprz.
A, drift.
We'll be easy to follow.
I po chodniku. Dum, dum, dum wszystkich.
Papa.
Okej. Dzień dobry. Idę do domku już.
Poczekaj, ja już sobie zapiszę sam ten motor w tym garażu.
Spoko, ja będę na górze.
No. Wchodzę do apartamentu.
Patata, patata. O, Matrix! Jep.
Otwórz się.
Cześć, Marek.
<laughs> Mówisz, cześć telewizor.
Cześć, telewizor, włącz się. Pum. Dobra, ej, chodź, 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 kończymy, kończymy, kończymy.
To tam na... Kurde, znów ten internet zasrany, czy tam...
Stój!
No to tam...
Marek, bo ten odcinek będzie trwał godzinę.
Ale na ładnym tuło na ładnym widoku.
Jackie Chan. No fuck you! Dobra, chodź, kończymy. Dobrze. <laughs> Nie można skończyć, nie można. <laughs> Ale profesjonalne uniki. Jep, jep, jep. Jep, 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 jep. O, Matrix! Fuck. Dobra, chodź, już. Już, koniec. Dobra, misiaki, to by było na tyle. Koniec dzisiaj Saints Row'a. Tak więc, papa, na razie trzymajcie się.
A poczekaj, poczekaj. Oglądajcie serię, polecamy ją bardzo serdecznie. Konradową serię oczywiście. Zapraszam i polecam. MarkorPL. <laughs> Au, dzięki.
Dobra, już, koniec, koniec, koniec.
<laughs> Wiesz.
Dobra, na razie wszystkim, papa.
No, cześć, cześć.
Widzimy się później.
Cześć, misia.